Witajcie, jestem Lazej dwa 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 y, a w tym odcinku, w zasadzie nie odcinku, w tym filmiku chciałbym wam pokazać e, potwory i zwierzęta, jakie występują w Minecrafcie. A więc e, do dzieła. Najpierw mu, będę musiał, żeby je wam pokazać, je zespawnować. E, do tego użyję jajek spawnujących. I chwilę je sobie tylko ułożę. O, dobra. <clears throat> No więc teraz y, pierwsze, co pokażę. Pierwszy potwór, w zasadzie nie potwór, ale zwierzę, y, to ocelot. Y, ocelot, y, jeżeli da mu się rybę, y, to zamienia się w kota i co zaraz pokażę. Y, ryba musi być surowa. I musimy czekać, aż któryś do nas podejdzie. Poczekajcie, o, o, ten do mnie podchodzi. I trzeba na niego ciągle naciskać. O, i on się zmienił w kota. I on... Koty często skaczą po łóżkach. No i tak w ogóle. Y, to jest Slim. Y, to jest potwór. On, on, te potwory mnie nie będą atakowały, bo jestem na survivalu. Y, z niego, jeżeli go się tak zabije, ciężko będzie, ale jeżeli go się tak zabije, no to wtedy z niego wypadają mniejsze slimy, a z tych najmniejszych slimbale. Takie kulki slimowe. O. I one się przydawają do zrobienia lepkich pistonów. Yy, dobra. Teraz yy, kolejne bardzo rzadko występujące zwierzę to jest taka krowa muchomorowa. Jeżeli ją się zabije... Gdzie ona jest? Tam jest dobra. Jeżeli ją się zabije, to z niej wypada, wypadają muchomory. Chwilkę, ja sobie muszę miecz wziąć, żeby to mi szybciej szło. O, dobra.
I z niej wypada skóra oraz czasami muchomory. I mięso, oczywiście. Dobra, yy, kolejnym potworem jest szkielet. On się niestety w ciągu dnia pali, a tak to ma łuk i potrafi do nas strzelać z łuku. On się zaraz sam spali. Kolejnym potworem jest creeper, który zaraz zademonstruję. Podchodzi do nas i wybucha. Zaraz zademonstruję. No i jego dziura robi wybuch. Gdzie jest kot? Mój. Szukam mojego kota. Gdzie? O, tu jest mój kot. I creepery boją się kotów. Zobaczcie. A jeżeli każę kotu usiąść tu i creepera tu zespawnuje, to się go nie boi. Jeżeli creeper tu stoi i każe kotu wstać, to on ucieka. Widzicie? Dobra, creeper już przejdzie. Kolejnym potworem jest zombie, który również się w ciągu dnia pali. On atakuje tak do nas wchodząc. On się zaraz spali. Z niego wypada zgniłe mięso. Aha, jeszcze nie mówiłem, ze szkieleta wypada yy, takie, no, kości oraz strzały. Kolejnym potworem jest pająk. Yy, jeżeli go się zabije, to z niego wypada sieć oraz czasami oko pająka. Kolejnym naszym potworem to będzie kurczak. Yy, on przed nami będzie się starał raczej uciekać, ale jeżeli go zabijemy, to z niego wypadają piórka i mięso. Piórka są przydatne do robienia strzał. Yy, kolejnym potworem jest Cave Spider. Yy, trochę mniejszy od pająka normalnego, yy, a występuje tylko w jaskiniach i atakuje jadem. Jeżeli w ciągu paru jakiegoś czasu nie zjemy, nie wypijemy mleka, to jego jad nas zabije. A teraz. Dobra, i kolejna runda. O. Eee, Okej. Poczekajcie, ja sobie to tylko ułożę. Eee, chwilkę, o. Teraz jest krowa. Jeżeli na krowę naciśniemy prawym przyciskiem myszy trzymając wiadro, to da to nam mleko. Krowa wyrzuca tak jak grzybowa krowa. Wszystko to, ale y, grzybów nie wyrzuca. Kolejnym potworem jest Enderman. Umie się teleportować. I najlepiej jest... No i się steleportował. Dziękuję. Zaraz się gdzieś koło mnie pojawi.
O, tam jest. Ale dobra, już się... Najlepiej celować im w nogi. I zaraz on do mnie będzie się tepał. Ale dobra. Kolejnym potworem jest wilk. Ja sobie parę zespawnuję i go można również tak jak ocelota oswoić, dając mu kość. Kości, jak już mówiłem, wypadają ze szkieleta. On tak się zaczyna łasić. O, on przede mną ucieka. Zaraz, o. I to jest pies. I on atakuje wszystkich, których my zaatakujemy i którzy nas będą atakowali. O. I kolejny piesek. Jeszcze temu dam. Dobra. I zademonstruję to na przykładzie tego slima. O. Cała eskorta już za mną idzie. Ja go zaatakuję, a one się wszystkie na niego rzucają. No. Yy, dobra, kolejnym potworem jest pig zombie, taka świnia zombie. Występuje tylko w neterze i z niej wypada złoty samorodek. Zaraz pokażę. Złoty samorodek i mięso zombie czasami. Z zombie, jak już mówiłem, to też wypada mięso zombie. O, to jest złoty samorodek. Oczywiście z wszystkich potworów wypadają punkty doświadczenia. Kolejnym naszym potworem jest ośmiornica. Ona występuje tylko w wodzie, ale mi się udało zespawnować ją poza wodą. Z niej dropi atrament. Zaraz pokażę, moje pieski się na nią rzucą. I na tą. Dobra. Atrament y, się bardzo... No, atrament jest przydatny chyba do robienia map, już nie pamiętam. Kolejnym potworem będzie Ghast. Taki latający duch, który w naszych celach leży. Występuje tylko w neterze. Ja się go postaram zadać. Y, on bardzo szybko lata. O. Z niego wypada łza Ghasta oraz proch. Proch jest przydatny w robieniu T N T. Teraz kostka magmy. Jej się nie da y, zabić, topiąc jej, bo ona się w ni nigdy nie topi. Da się ją zabić tylko mieczem i występuje tylko w neterze. To jest taki jakby slim neterowy. O, duża mi wpadła w miejsce. I teraz małe wyskakują. I z niej wypada y, taka y, magmowy krem. On jest przydatny w robieniu mikstury odporności na ogień.
Dobra, już ich nie będę zabijał, bo szkoda czasu. Kolejnym naszym potworem jest owca. Owce, z owcy wypada wełna, zresztą zaraz zobaczycie. Wełna jest przydatna w robieniu łóżka. Dobra, i kolejna partyjka. E, tutaj ja już wam nic ciekawego nie mam bardziej do pokazania. Ale zaraz na cztery, o. To jest ognik. I on też strzela kulami ognia. Występuje tylko w Netherze. Zaraz zobaczycie, jak strzela. Tylko moje pieski szybciej nie dobiją. Ojejku, moje pieski się palą. O, jedno zginęło. <laughs> Śmieszne teksty mam. Kolejnym tym jest osadnik. Osadnicy się boją zombie, bo zombie ich zabijają. Z osadników nic nie, wy nie wypada. E, kolejnym tym jest rybnik cukrowy. Taki robak występuje tylko w twierdzy na końcu gry. I on poza tą twierdzą znika. Kolejnym potworem jest świnia i ze świni też dropi mięso. Zaraz zobaczycie. Mięso, no, ja mówię, może się czasami to właśnie yy, nie, nie wydropić, bo no, bo po prostu, no, takie jakby błędy w grze. Yy, dziękuję za obejrzenie, komentujcie, subskrybujcie.